Dzień dobry, witamy wszystkich. Bartek, wydaje mi się, że pierwsza połowa zdecydowała o tym, że Anwil Włocławek wyszedł na duże prowadzenie, kontrolował tak naprawdę mecz już do samego końca. I cóż, twierdza zdobyta, pierwsza porażka na własnym parkiecie, czy zgodzisz się ze mną?
No na pewno, Tomeczku, trzeba przyznać, że dzisiaj Anwil był drużyną dużo lepszą. Realizowali swoje założenia, my swoich nie realizowaliśmy. Szczególnie przez pierwsze trzy kwarty, w czwartej kwarcie rzuciliśmy wszystko, co mieliśmy do odrabiania szans, strat. Było blisko, może brakło trochę szczęścia, może trochę brakło zdrowia też. No i cóż, no, dzisiaj Anwil był drużyną lepszą, trzeba to oddać. A teraz mam takie pytanie do Ciebie. Dzisiaj przegraliśmy, wiadomo, trzeba to wziąć na klatę, pierwsza porażka u siebie. Jak teraz będzie wyglądał ten tydzień przed naszym kolejnym meczem z Twojej perspektywy?
No myślę, że na pewno musimy przede wszystkim trochę odpocząć, później wyciągnąć wnioski z tego spotkania. Na pewno błędów było bardzo dużo w obronie, szczególnie dużo niepotrzebnych strat, które napędziły Anwil, także jesteśmy mądrą drużyną, wyciągniemy wnioski i na pewno za tydzień w Stargardzie zobaczycie prawdziwe oblicze twardych pierników. Pozdrawiamy, dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.